Czartowska masielniczka. Baśń niemiecka. Na wysokiej skale, na granicy gór czerskich, dumnie wznosił swe mury warowne wspaniały zamek. Liczne straże krążą po murach zamkowych, strzegąc go nie od napaści wrogich baronów, lecz od własnych poddanych landgrafa. A ciężkie było ich życie. W znoju, w pracy, w trudzie. Ostatni szeląg oddawać musieli poborcom landgrafa, by ten miał czem opłacić huczne swe zabawy i pohulanki. Nie dziw więc, że żelazną musiał ich trzymać ręką, by rozpaczą zdjęci, przywiedzeni do ostateczności, nie zagrozili zagładą jemu i zamkowi jego. Nadszedł jednak kres i temu. Wszystkie dochody wycisnął landgraf z poddanych, tak, że im tylko chude krowiny i kozy na wyżywienie pozostały, a tu on nie ma ani grosza na wyprawienie nowej zabawy. Powoli odsuwać się zaczęli od niego liczni dotychczas przyjaciele i druhy, pozostała ich tylko niewielka garstka, a i ci też przemyśliwali o wyjeździe. W ponurej, olbrzymiej komnacie, oświeconej tylko słabym płomykiem ogniska płonącego na kominku, pogrążony w cieniu siedział landgraf. Głowę wsparł na ręku i od czasu do czasu, pociągając wino z puchara stojącego na stole, przemyśliwał, skąd by wziąć pieniędzy na nowe zabawy. Myślał, myślał, lecz żaden pomysł do głowy mu nie przychodził. Spuszczał więc zgnębiony głowę i znów pociągał wino z puchara. Naraz ogień na kominku zatrzeszczał, strzelił w górę olbrzymim płomieniem i przed landgrafem pojawiła się jakaś postać ludzka w czerwone, obcisłe przyodziana szaty. Cofnął się w tył zdumiony landgraf i słabym z przerażenia głosem zapytał. Ktoś ty? Jam jest Lucyfer, odrzekło zjawisko. Myśli twe dobiegły do mnie i przybywam uczynić im zadość. Coś gotów dać mi za tak pożądane przez ciebie bogactwa? Wszystko, zawołał landgraf, nawet duszę moją. Dusza? A tak, dobre to po śmierci, choć ona i tak już do nas należy. A za życia? Za życia? Rzekł landgraf. A czego żądasz? Czyś zauważył wydrążenie w skale, wznoszącej się u stóp zamku? Zauważyłem. Otóż rozkaż, żeby było ono zawsze pełne mleka. Mleka? A skądże ja go tyle wezmę? Jeszcześ nie ze wszystkiem obdarł swoich poddanych. Posiadają oni jeszcze krowy i kozy. Rozkaż, żeby całe udój dostarczali i wlewali w wydrążenie, a uczynisz zadość naszym żądaniom. Oho, i my potrzebujemy masełka do naszej kuchni. Dobrze.
Ale pamiętaj, że najsmaczniejszem jest dla nas masło czerwono zabarwione krwią i potem ludzkim. Rozkaż więc dozorcom i rządcom twoim, by ostro postępowali z poddanymi, karali srogo i ćwiczyli za byle co opieszałych lub niechętnych w składaniu daniny. My zaś radować się będziem, że tak smaczne masełko z tak wielką przytem dla nas korzyścią spożywać będziemy. Więc zgadzasz się? Zgadzam, ale pieniędzy, daj mi natychmiast pieniędzy, zawołał landgraf. Hola, rzekł Lucyper, podpisz landgrafie wpierw zobowiązanie, że obietnicy swej dotrzymasz, a potem dopiero dostaniesz pieniądze. To mówiąc, wyciągnął z zanadrza przygotowany już zawczasu cyrograf i landgraf jednym pociągnięciem pióra, krwią własną, wytoczoną z serdecznego palca, podpisał go. Z głośnym chichotem znikł z komnaty Lucyper, a naokoło landgrafa pojawiły się wory pełne dukatów, na które on rzucił się, z lubością przebierając w nich garściami. I znów na zamku landgrafa rozpoczęły się wesołe zabawy i pijatyki. Coraz liczniejsze koło przyjaciół go otacza, coraz liczniejsze straże krążą po murach zamku. A biedni poddani coraz ciężej pracują, coraz więcej ich ginie z głodu, znoju i pracy. Musieli bowiem główne swe pożywienie, mleko, znosić codziennie do owej masielniczki, by zawsze pełną była. Wychudli, wynędzniali, z ledwością powłócząc nogami, ciągnęli z rana do pracy, od której dopiero wieczorny zachód słońca ich spędzał. Wieczorem zaś znów sznurem szły smutne niewiasty do rozpadliny, niosąc mleko w naczyniach, by złożyć je w dani niegodziwemu landgrafowi dla Lucypera. Biada zaś tej, która by spróbowała ukryć choć odrobinę mleka dla dziecka swego, a spostrzegł to dozorca. Świst bata, przekleństwa, struga krwi ściekająca po zranionym ciele do mleka, które tak zabarwione szło do ogólnego zbiornika. Coraz też słychać było jęk głuchy, przekleństwa, wzywające pomsty niebios na okrutnego ciemięzcę. Bo coraz to którejś z niewiast dziecię, wycieńczone głodem, z braku kropli mleka, kończyło życie w męczarniach. Landgraf tymczasem rósł w pychę i dumę. Zapragnął wreszcie podbić pod władanie swe włości nienawistnego mu wielce sąsiedniego barona. Zebrał więc wielkie zastępy wojsk najemnych, uzupełnił je swymi poddanymi i z takimi mocami, pełen pychy i zarozumiałości, podszedł pod zamek baronowski. Niewielkimi siłami rozporządzał baron, lecz mimo to nie uląkł się tak wielkiej potęgi. Wojska jego złożone były ze starych poddanych, oddanych mu duszą i ciałem, śmiało więc mógł na nie liczyć. Jedno, drugie i trzecie natarcie landgrafa odparł baron bez wielkiej szkody dla siebie. Wreszcie, gdy wojska landgrafa, najemne i własne, lecz znikczemniałe i pragnące zguby pana swego, odstąpiły go, baron sam natarł na niego, resztki wojsk rozproszył, samego zaś pojmał do niewoli i okutego w łańcuchy do ciemnego lochu zasadził. Zżymał się ze złości landgraf, widząc się zwyciężonym. Zawezwał wnet Lucypera, by zjawił mu się na pomoc, lecz ten, ujrzawszy wykute na ścianach lochu krzyże, z krzykiem złości oddalić się musiał.
Tymczasem baron codziennie nawiedzał landgrafa w jego więzieniu, wreszcie ulokował go w komnatach zamkowych i obchodził się z nim jak z wielce dostojnym więźniem. Gniewał się srodze zrazu landgraf, gdy baron prawić mu zaczął o równości ludzi, o Bogu, o powinnościach człowieka. Z czasem jednak zajęła go ta rozmowa, wszczął spór, wreszcie zaczęli toczyć dysputy co do swoich przekonań, aż w końcu landgraf uznał się za zwyciężonego i przyznał słuszność przekonaniom barona. Wtedy to baron obdarzył go wolnością. Ze skromnym pocztem pozostałych mu wiernymi dworzan powracał landgraf do zamku. Po drodze witały go niechętne spojrzenia włościan, czasem oko którego gniewem błysnęło, czasem pięść mocniej się zacisnęła. On jednak nie zważał na to, tylko chmurny, zamyślony, jechał dalej. Po przybyciu do zamku rozkazał zawezwać do siebie wszystkich poddanych, by im nowe rozkazy ogłosić. Z trwogą zbierali się włościanie na podwórcu zamkowym, by wysłuchać rozkazów jego, grożących im nową pracą i nędzą. Lecz któż opisze ich zdziwienie, gdy landgraf, miast słów obelżywych i pogardliwych, przemówił do nich łaskawie, z dobrocią, nakazując nowy podział pól i przeznaczając każdemu po kilkadziesiąt dukatów na kupno inwentarza. Nadto zwolnił ich z dotychczasowej, tak ciężkiej pańszczyzny. Radosnymi okrzykami i błogosławieństwem przyjęli wieśniacy te zarządzenia pańskie. I zapanował odtąd dobrobyt i spokój w landgrafskich włościach, tak, że szatan obawiał się nawet tam pokazać i o przyobiecaną nagrodę upominać. Zagłębienie zaś w skale, nazwane na pamiątkę tego zdarzenia Czartowską Masielniczką, stało się opatrznością i błogosławieństwem całej okolicy, gdyż w największe nawet upały przechowuje w sobie wodę czystą i zimną.